Gość wygląda jak Hulk, ale mówi, że wszystko naturalnie, bo geny. Ta geny z apteki, z receptą od wujka lekarza. Te naturalne bicepsy są tak naturalne jak truskawki w grudniu. Niby są, ale ktoś musiał w to włożyć chemię. Najlepszy numer? Oni wmawiają ci. Wystarczy trenować 3 razy w tygodniu, jeść kurczaka z ryżem i spać 8 godzin. Jasne. A potem mijają 2 lata, ty siedzisz z miską ryżu i wyglądasz jak chudy informatyk. A oni w tym czasie zmienili rozmiar koszulek z M na XXL. Ich lista sterydów jest dłuższa od rachunku po zakupach w nowym miesiącu. Ale przecież to geny, bo jego dziadek też miał sześciopak w lodówce. I nigdy nie powiedzą prawdy, bo wtedy magiczny plan treningowy za 190 zł przestanie być magiczny. To po prostu ciężka praca i dyscyplina. Tak, jasne. I pewnie ta dyscyplina polega na tym, żeby nie pomylić strzykawek w poniedziałek z tymi na środę.